O kurde. Moi drodzy, przed obejrzeniem tego filmu na dole masz taki czerwony przycisk, kliknij go koniecznie, a to jest baza sezon drugi. Nieoczekiwany. Nie chciałem łapek, chciałem tylko wasze poświęcenie, czy się spiszycie z wyświetleniami. Nie spisaliście się, więc macie bazę sezon drugi i zapraszam do oglądania. No więc tak, jeżeli nie oglądaliście odcinków z bazy, bo to jest odcinek sobota, pokazywaliśmy wszystkie bazy i widzieliście też tę bazę, może trochę zmian zaszło, ponieważ kiedy to nagrałem, jestem przed nagraniem odcinka tego. Ale myślę, że zobaczycie, co nam się udało stworzyć. Oczywiście tutaj, bo oczywiście tutaj chcemy wam pokazać, ponieważ bardzo dawno nie było filmów z bazy, a nigdy tu nie było bazy, w ogóle nigdy nie były pokazywane, ale nadszedł kiedyś taki czas, że po prostu by pokazać i już pierwsze zabudowania nam się pokazują. Ostatnio mi kuzyn mówił, że kładka się trzyma w dobrym stanie, no i jak możecie zauważyć, niestety pozarastało i to po prostu no już, no widać. Ja już widzę tutaj pewne zmiany, jeżeli zaszły ogólnie w otoczeniu, ponieważ niestety zobaczcie, co tu jest. Przynajmniej nagranie tego odcinka też tak będzie oczywiście, ale oczywiście to wszystko tutaj wykosimy, ponieważ tak, trawa porosła nam schody, które też będę musiał pewnie wyremontować. To takie małe schodki, o, to tak wbite, że niby jest. I sobie idziemy, tylko że dlaczego ta deska jest usunięta? Też jest pytanie. No i tutaj sobie wychodzi baza. Tam jest nic. No i tutaj jakieś takie obronne rzeczy. Ogólnie tak, to jest baza. Możecie się zdziwić, dlaczego taka baza. Dlatego, że ta baza ma 4 lata. <laughs> Mówiąc szczerze, my byliśmy takimi leniami, że tamta baza, czy tamta, czy tamta, czy gdzie indziej jeszcze tamta baza były robione. I w te poszczególne dni zamiast kwarantanny dostajecie właśnie takie odcinki. No i możecie zobaczyć, mówię szczerze tak, nie spodziewałem się, że to aż tak zarośnie, ponieważ no kładka no może nie jest tak, bym powiedział, że w wodzie, ale naprawdę tutaj ławeczkę nawet zrobiłem. Więc to też tam widzę, że coś tam jest, ale nie będę się do tego zbliżał może. Wszystko tu pozarastało. Tutaj mamy jeszcze dechę w tą wbitą, więc to też będzie jakiś problem, żeby to też wyciągnąć, ponieważ niestety to nie jest jesień. I niestety trawa tak szybko teraz nie schodzi. I tutaj będziemy musieli niestety tę trawę to tutaj widzicie wykopać. No i po prostu będziemy musieli to zrobić w ogóle inaczej, bo no i tutaj jeszcze jest deska. Tu kolejna deska, deska. No i tutaj już nic nie ma. I wychodzimy.
Wychodzimy tak naprawdę na pole. Coś na tym polu jest, ale nie wiem co. No i tak, tutaj są te rzeczy w ogóle, co mogliście widzieć na odcinku już. I czy baza sezon drugi będzie się pojawiał regularnie? Oczywiście, że nie, bo baza będzie się sezon drugi będzie się pojawiała wtedy co wtedy, ale tak naprawdę skończyliśmy samą kładkę, bo tu chodzi tylko o kładkę, a taką bazę tutaj to nic nie da się zrobić, bo po pierwsze, mieliśmy plan robić kładkę kiedyś tutaj, ale przenieśliśmy ją tu, a kładka pierwotnie była tam daleko, więc po prostu jak sobie dajmy na to idą tutaj do kuzynu, bo tu jeden kuzyn mieszka, tam drugi, dwaj kuzyni, ich siostrek. Mówiłem to w jednym z odcinków, to oni po prostu sobie tutaj schodzą, idą. O, no po prostu tak to zbudowaliśmy tutaj, tak oczywiście, żeby to działało. I niestety jak jutro będzie sobota, bo podejrzewam jutro, tak jutro sobota, czyli dostajecie odcinek z bazy, chyba to będzie część pierwsza z bazy, mogliście już widzieć ten odcinek. No i tutaj, oczywiście będziemy tutaj robić to, trawę będziemy zrywać. Może ja nawet to już zrobię dzisiaj, ale dzisiaj to ja tego nie zrobię, po prostu chciałem pooglądać, czy baza przetrwała, no i przetrwała. Myślałem, że to będzie połamane, ale jednak się trzyma. Może to nie jest jakiś ładny spec, jeżeli o to chodzi, ale po prostu wykorzystaliśmy te materiały po prostu, które mieliśmy i po prostu tak to na razie wygląda. Natomiast tak, jeżeli chodzi o tutaj ten, to tutaj będziemy robić kolejny schodek i z patyków to wszystko robimy. A tu jest, moi drodzy, ławeczka, która sobie tak wygląda. Nie jest może co do tego za ciekawa może, ale w lato, jeżeli nie będzie tyle padać, może coś tutaj porobimy, bo lato tu będzie oczywiście zielono. I mamy plan, żeby w ogóle tutaj to zremontować. To też zremontować oczywiście, bo najważniejsze, bezpieczeństwo przede wszystkim. Tutaj sobie schodzimy. Ten schodek tutaj, co tu jest, chyba przedłużymy go nawet. Tutaj sobie dalej schodzimy. Tutaj jest kolejny schodek, który no jest trochę taki mniejszy, bym powiedział, że się wyrażę, jest trochę mniejszy, ale jakoś da się to też zauważyć, ponieważ co będziemy robić w sezonie drugim bazy? Oczywiście będziemy tutaj poprawiać charakter i oczywiście zobaczcie, ile tego tu jest. Zobaczcie, ile tych śmieci tu jest. Tutaj jest świeżo wykopany rów, ale dalej nie możemy kopać, bo pewnie są gałęzie oczywiście. Tutaj mamy wielkie i musimy to wszystko tutaj przeczyścić, bo samą kładkę zrobiliśmy, ale zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje, to się rusza w ogóle.
Mam nadzieję, że się to nie załamie. I zobaczcie, co my tu mamy. Mamy pierwszego gościa na kładce. I jest to, moi drodzy, trawa. Trawa rośnie pod spodem tu. Jak możecie sobie zauważyć, rośnie tam trawa, którą też będziemy chcieli wykopać. Ale najpierw zrobimy też małe czyszczenie magazynu wkładki, bo już tu widzę, że ktoś tu latał. Bo to było tak, a nie tak. Tu jest jedna drabina już na tym położona. No i tutaj, jeżeli widzę, to nie wszystko jest dobrze, bo tego kija na pewno tu nie było. Bo ja dokładnie pamiętam, co było, a co nie. Więc na pewno tego kija tu nie było. Bo ja dobrze to pamiętam oczywiście. Tutaj było, tak, tutaj wszystko było. Bo te patyki to tutaj wbijaliśmy. Ten drugi, gałęzie, jakieś stare deski. Takie rzeczy, które już to tutaj wbijaliśmy. Ogólnie chciałem was przeprosić za kłamstwo. Ponieważ jeżeli nie pamiętacie, nagrałem odcinek historii bazy, w którym mówiłem, że w tamtej bazie były 3 sałasy. Tak naprawdę, no ja skłamałem, ponieważ nie było tam nigdy szałasów i w ogóle nic tam nie zrobili. I kuzyni nam zabronili starsi, bo tamci kuzyni to nie są kuzyni, tylko ich rodzice. Tak jakby, bo tak jakby i gdybym był starszy, to bym po prostu mówił na nich moje małe coś, a tak jak naprawdę moje dzieci by się z nimi bawiły i moi rodzice by byli teraz babciami. No ale no niestety no urodzili mnie w 2007, a nie w 1960, kurde, albo 1984. Także niestety sorry za pomyłkę. Tutaj powiedziałem też, że tamta baza się zniszczyła. Że w tamtej bazie po prostu było tamta baza i tamta baza i tutaj. To była prawda, niestety w tamtej skłamałem po prostu z tymi szałasami, że wszystko było fajnie. Oczywiście nic tam nie zrobiliśmy, bo robiliśmy tam chyba tylko 6 godzin. Następnego dnia chyba też 6 godzin. I nic tam naprawdę nie zrobiliśmy, żadnych szałasów nie było, więc sorry za kłamstwo. Ale ten odcinek wyjdziecie w sobotę, więc jeszcze o tym kłamstwie się nie dowiecie, ale na pewno dowiecie się w którymś z odcinków. I nie wiem, ile było odcinków, bo tak, tam jest jedna, nie wiem, ile będzie odcinków z bazy, bo po pierwsze, tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, nie, raz, dwa, trzy, cztery i pięć, tak, będzie 5 odcinków z bazy do piątku. W sobotę widzicie ten odcinek, a w niedzielę zobaczycie kolejny ogród, odcinek ogrodu, bo też muszę usunąć ogród, który jest dla mnie najważniejszy. Jak wrócę, to też muszę nagrać oczywiście ten odcinek z ogrodu, bo powoli zbliża się do trampoliny.
A myślę, że na wakacje kuzyni też do mnie przyjadą, bo tak, dzisiaj mają wyjazd, kiedy to nagrywam oczywiście, mają wyjazd, no i po prostu byśmy nie mogli nagrać tych filmów. Oczywiście pewnie się zastanawiacie, dlaczego kwarantanna domowa poszła naprzód. Dlatego, że w następnym tygodniu nie widzicie kwarantanny, a w następnym tygodniu dostajecie kolejne odcinki z kwarantanny, będzie to chyba od poniedziałku do środy też tyle. A potem będzie jeden tydzień niestety przerwy na kanale na YouTube. Będzie to pierwsza pauza na YouTubie, ponieważ muszę wynaleźć sobie nowe pomysły na filmy. Ja oczywiście będę miał, to nagram oczywiście, no i potem wsunę też na YouTube'a. To też jest dla mnie tutaj ważne. Ale mówiąc, wracając do sezonu bazy, bo już tak kurde 5 minut gadam, może więcej historii, to będzie moje plany po prostu na lato. I tak nazwę ten film, który wsunę, jak skończę już przerwę oczywiście, no bo też trochę tych filmów będę miał. Więc moi drodzy, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał z pierwszego odcinka. Liczę na następny, dzięki za oglądanie, siema.